Wczoraj więzienie, dzisiaj magazyn żywności. Jedna osoba zginęła, co najmniej 4 zostały ranne. Nie było tu ani broni, ani amunicji. Ot zwykłe towary spożywcze. Idealny cel dla ruskich zbrodniarzy.
Прийшов, побачив
Przybiegłem tutaj i zobaczyłem karetkę. Stała tu jedna z naszych pracownic. Miała ranną rękę i była cała we krwi. Zapytałem ją, co się stało, a ona powiedziała, że odłamki szkła ją zraniły. Obok niej siedział ochroniarz, który znalazł się w samym magazynie, gdy został trafiony. Był w szoku. Odłamek trafił go w tułów i przebił ubranie. Był lekko ranny.
Te ataki to wizytówka Kremla. Putin ma pełną świadomość efektywności swoich ostrzałów. Nie mają żadnego sensownego wytłumaczenia poza jednym – grą na zmęczenie Ukraińców.
Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну.
Każdy taki rosyjski atak, każdy przejaw rosyjskiej arogancji w odpowiedzi na globalne apele o zakończenie wojny, wszystko to tylko potwierdza, że presja jest konieczna.
Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен.
Potrzebne są dalsze sankcje wobec Rosji, konsekwentne wsparcie dla Ukrainy i naszej obrony życia oraz skoordynowana dyplomacja na rzecz pokoju.
Більше санкцій потрібно проти Росії, стабільна підтримка України та нашого захисту життя, скоординована дипломатія.
Chcę podziękować wszystkim, którzy w ten sposób z nami współpracują.
Do tej współpracy z przytupem włącza się administracja prezydenta Donalda Trumpa. Amerykański przywódca w czasie pobytu w Szkocji ogłosił skrócenie ultimatum danego Putinowi na rozejm. Teraz potwierdził swoją decyzję. Kreml dostał 10 dni.
A potem nałożymy cła i tak dalej. Nie wiem, czy to wpłynie na Rosję, bo Putin najwyraźniej chce podtrzymywać wojnę, ale nałożymy cła. Może to ich dotknie, a może nie, ale myślę, że dotknie.
Amerykanie uderzyć mają w Rosję pośrednio. Sankcje będą wymierzone w państwa robiące z Moskwą interesy i pośrednio finansujące wojnę na Ukrainie. Na liście są takie kraje jak chociażby Chiny, Indie czy Turcja.
What is making its way through the U.S. Senate, and hard to imagine anything could get 80 or 90 bipartisan votes in the U.S.
To, co przechodzi przez Senat USA i trudno sobie wyobrazić, żeby cokolwiek mogło uzyskać 80 czy 90% głosów obu partii w Senacie USA, to ustawa, która da prezydentowi swobodę w nakładaniu ceł wtórnych na objętą sankcjami rosyjską ropę w zakresie od 0 do 500%.
Senate, is a bill that will give the president discretion to apply secondary tariffs on sanctioned Russian oil from, I believe it's from 0 to 500%.
I słyszeliśmy od kilku naszych europejskich odpowiedników, sojuszników z NATO, a nawet Kanady, że pójdą w ich ślady.
I believe he's used 100%. And we've heard from several of our European counterparts, NATO allies, even Canada, Canada is in NATO, that they will be following on that.
Oczekujemy więc, że większość zachodnich sojuszników, którzy wspierają Ukrainę, pójdzie w ich ślady. Myślę więc, że każdy, kto kupuje objętą sankcjami rosyjską ropę, powinien być na to przygotowany.
So we would expect
Kreml odpowiedział już zdawkowo Amerykanom, twierdząc, że ich gospodarka jest odporna na takie sankcje. Z kolei Chiny będą miały do wyboru albo robić interesy z Kremlem i płacić cło na zachodnich rynkach, albo zerwać współpracę z Putinem i próbować ułożyć relacje handlowe z Zachodem. Kamil Trzaska, Republika.